Witam Was na kanale Futbolowa Pasja. Przed Wami Futbolowy Flash, wiadomości piłkarskie w formie podcastu. Ciąg dalszy kontrowersji z powodu gali 105-lecia PZPN. Jose Mourinho ocenił pracę sędziego meczu Fenerbahce – Besiktas. Jaka przyszłość czeka Postecoglou w Tottenhamie? Czy Piotr Zieliński wróci do składu Interu? PSG szuka nowego napastnika. Gala 105-lecia Polskiego Związku Piłki Nożnej wywołała olbrzymie poruszenie w środowisku piłkarskim. Wszystko za sprawą klipu podsumowującego historię polskiej piłki, w którym zabrakło byłego prezesa związku Zbigniewa Bońka. Główny bohater całej afery odniósł się do sytuacji w programie Prawda Futbolu. Nie lubię o sobie mówić, ale mnie żaden baron z historii polskiej piłki nie wygumkuje, stwierdził Boniek. Były zasłużony reprezentant Polski z powodów zdrowotnych bardzo szybko opuścił galę. Według niego podczas samego wydarzenia popełniono kilka rażących błędów. Blisko niego siedziało dwóch wiceprezydentów UEFA, z którymi nikt z obecnych władz związku nawet się nie przywitał. W kuluarach pojawił się były sekretarz generalny PZPN Zdzisław Kręcina. Zabrakło natomiast piastującego tą samą funkcję za czasów prezesury Bońka Macieja Sawickiego. Według Bońka był to kolejny rażący błąd obecnych władz. Jose Mourinho w swoim stylu skrytykował sędziego. Portugalczykowi już wcześniej w tym sezonie zdarzało się bezpośrednie krytykowanie poczynań sędziów. Fenerbahce przegrało w sobotę z Besiktasem 0-1. Porażka w derbowym meczu spowodowała, że drużyna, którą w dalszym ciągu opiekuje się Mourinho, traci obecnie do liderującego w tabeli Galatasaray 6 punktów. Widocznie sfrustrowany całą sytuacją trener postanowił sarkastycznie ocenić pracę arbitra w ostatnim spotkaniu. Jeśli tacy sędziowie prowadziliby każdy mecz kandydatów do mistrzostwa, to liga byłaby piękna, a zwycięzca zasłużony, ocenił portugalski szkoleniowiec. Sędziowie też zasługują na trochę wsparcia. Nie sądzę, żeby wielu trenerów gratulowało im po swojej porażce. Zrobiłem to osobiście, w szatni. Moja opinia jest taka, że sędziował dobrze, był konsekwentny i miał kontrolę nad meczem, dodał Mourinho. Znany z kontrowersyjnych wypowiedzi Portugalczyk, jak widać, nie zamierza schodzić z wcześniej obranej drogi. Tottenham Hotspur notuje bardzo słabą passę w Premier League. Drużyna Kogutów przegrała 3 z 5 ostatnich spotkań. Głośno na Wyspach Brytyjskich zrobiło się na temat posady trenera drużyny Ange Postecoglou. Jak twierdzi Sky Sports News, dalsza praca szkoleniowca w Tottenhamie nie jest zagrożona. Od momentu wysokiej wygranej Tottenhamu nad Manchesterem City w ubiegłym miesiącu 4-0 zespół z Londynu notuje gorszą passę. 4 kolejne mecze bez zwycięstwa we wszystkich rozgrywkach spowodowały, że zespół zatracił pewność siebie. W ostatnim spotkaniu na własnym boisku z Chelsea Londyn Koguty pomimo dwubramkowej przewagi zeszły z boiska pokonane, ulegając The Blues 4-3. Zespół zajmuje obecnie odległe 11. miejsce w tabeli Premiership. Prezes klubu Daniel Levy uważa, że słabe wyniki są spowodowane przede wszystkim kontuzjami zawodników, na które Ange Postecoglou nie ma wpływu. Z tego powodu nie rozważa zakończenia współpracy z zatrudnionym latem 2023 roku szkoleniowcem.
Piotr Zieliński ma wrócić do wyjściowego składu Interu Mediolan we wtorkowym meczu Ligi Mistrzów z Bayerem Leverkusen. Popularny Zielu ostatnie dwa spotkania swojego zespołu obejrzał z perspektywy ławki rezerwowych. W grudniowych spotkaniach z Fiorentiną i Parmą nie pojawił się na placu gry nawet na minutę. Według doniesień La Gazzetta dello Sport polski pomocnik ma tym razem otrzymać szansę od Simone Inzaghiego. W 14 meczach tego sezonu, gdy pojawiał się na boisku, 30-letni Polak zdołał dwa razy wpisać się na listę strzelców swojego zespołu. Zieliński gra zdecydowanie więcej, niż przewidywano przed sezonem. Według większości ekspertów w środku pola miał rządzić duet Henrik Mkhitaryan i Hakan Çalhanoğlu. Tak się jednak nie stało i Zielu od początku sezonu dość często wychodzi w pierwszym składzie Interu. Paris Saint-Germain poszukuje nowego napastnika. Paryżanie podobno mają obserwować Matheusa Cunhę. Francuski klub, który w obecnych rozgrywkach zdecydowanie zawodzi w fazie ligowej Champions League, będzie szukał wzmocnień podczas zimowego okienka transferowego. PSG w tym momencie zajmuje miejsce niepremiujące awansem do fazy pucharowej w tych elitarnych rozgrywkach. Cunha notuje znakomity sezon w barwach Wolverhampton Wanderers. W 15 spotkaniach obecnego sezonu strzelił dla Wilków 7 bramek i zaliczył 3 asysty. Tym samym przykuł uwagę nie tylko PSG, ale również znajdującego się w czołówce tabeli Premier League Arsenalu Londyn. Wolverhampton wydało na transfer Cunhi z Atletico Madryt 50 milionów euro i na pewno rozważa to podczas potencjalnej sprzedaży zawodnika, na którym chcieliby jeszcze zarobić. Tym bardziej, że kontrakt zawodnika obowiązuje do końca czerwca 2027 roku.